Państwo, w takim bądź razie przechodzimy do następnego punktu. Punkt szósty. Informacja Przewodniczącego Rady o działaniach podejmowanych w okresie międzysesyjnym. Szanowni Państwo, informacja o działaniach podejmowanych w okresie międzysesyjnym od dwudziestego siódmego października do dwudziestego dziewiątego listopada bieżącego roku. Tradycyjnej dyżury pełnię we wtorki od ósmej do dziesiątej oraz w razie potrzeb zgłaszanych przez Biuro Rady. Spotkania, zebrania, narady, w których brałem udział, bądź braliśmy udział. <clears throat> dwunastego listopada bieżącego roku w podsumowaniu sezonu lotowego Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych sekcji Wronki. Tegoż samego dnia brałem udział w jubileuszu czterdziestolecia Klubu Kręglarskiego Dziewiątka Amica. dziewiętnastego listopada w uroczystych obchodach ju-, jubileuszu dziewięćdziesięciolecia powstania O S P w Wartosławiu oraz otwarcie nowego budynku remizy. I dwudziestego pierwszego listopada w spotkaniu dotyczącym zmian w polskim systemie oświatowym w Szamotułach, mogę tylko dodać. Szanowni Państwo, w okresie międzysesyjnym do Rady Miasta, y, i na moje <clears throat> ręce wpłynęły następujące pisma. Pismo Radnego Rady Powiatu Szamotulskiego w sprawie wieczorynki, y, wniosek o przedłużenie czasu obowiązywania dotychczasowych taryf, pismo starosty Powiatu Szamotulskiego dotyczące analizy przewidywanych kosztów inwestycji modernizacji w S P Z O S i prośba o poparcie uchwał gmin Śląska Opolskiego. A także wpłynęły pisma do wiadomości. Pismo pani sołtys sołectwa Wierzchocin w sprawie zakupu i montażu klimatyzacji do świetlicy wiejskiej w Wierzchocinie, pismo wojewody wielkopolskiego dotyczące pol-, polityki prorodzinnej, prośba o zamontowanie dwóch nowych piłkochwytów na boisku sportowym w Kłodzisku, a także pismo dotyczące zmiany w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego, przeznaczenia dróg wewnętrznych. Czy są jakieś pytania? Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przechodzimy w takim bądź razie do następnego punktu. Druk numer dwa. Sprawozdanie z działalności burmistrza miasta i gminy Wronki w okresie międzysesyjnym od pierwszego do trzydziestego pierwszego października bieżącego roku. Czy są jakieś pytania do pana burmistrza lub do służb pana burmistrza? Myślę, że na włączonych komisjach i komisjach branżowych wiele tematów zostało wyjaśnionych. Jeżeli się jeszcze jakieś nasuwają spostrzeżenia, to bardzo proszę tu i teraz. Nie widzę. W takim bądź razie proszę o przyjęcie sprawozdania z działalności pana burmistrza w okresie międzysesyjnym. Kto jest za przyjęciem sprawozdania? Kto jest za przyjęciem sprawozdania? Dziękuję. Jednogłośnie zauważyłem, tak? Teraz. Dobrze.